Jadę sobie dzisiaj swoją W dwieście trójką, a nagle za mną chmura dymu. Myślę, pierścienie, ale za chwilę pojawiło się brak ładowania akumulatora, kierownica, mówię, pasek się zerwał. No i dobra, zatrzymałem się i co się okazało? Okazało się, że ta rolka jest ściachana do połowy, ale się kręci, a stanął kompresor klimatyzacji. I teraz, dlaczego stanął kompresor klimatyzacji? Zobaczcie, jaki hardcore. Zobaczcie, jaki hardcore. Zobaczcie, jakie te tłoki są zaorane. Tutaj, tutaj, o. Tu powinny być te blaszki. Takie, nie, takie półksiężyce. Półokręgi, no, pół coś tam. Wycięte. Mm, śruby, które go skręcają, pogięte. No i co się okazało? Znaczy, okazało się, że panowie od klimatyzacji, jak sobie psiukają czynnik, to sobie nie dolewają oleju. Wszystko było suche w środku. Tu nie ma ani grama oleju, może troszeczkę tłuste jest. Czyli po prostu przede mną gość, który go miał, a może przed nim, nie chcę nikogo oskarżać, jeździł do serwisu klimatyzacji, bo mu, tak, bo mu czynnik co jakiś czas czynnika mu ubywało. No jak ubywa czynnika, to ubywa niestety też oleju. A jemu dopuszczali tylko czynnika i tego oleju było coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, aż w końcu okazało się, że wszystko stoi. Nie, tu jest sucho. Te tłoczki to ja musiałem młotkiem wybijać. Także przestrzegam. Dolewać oleju. Od nadmiaru oleju w zasadzie może się tylko stać to, że stanie w skraplaczu i klima przestanie działać, bo się zamrozi. Chyba tak. Ale nie zatrze się kompresor, a od yy, niedoboru oleju stanie się to, co u mnie. Także śmietnik. Idę kupić drugi.